Witam serdecznie. Za moment pokażę Wam propozycję mojej drużyny obronnej na ten tryb, który nas czeka, ale zanim to zrobimy, to, to otworzę jeszcze wszystkie skrzynki. Czy coś ciekawego się tutaj znajdzie? Ok, nagroda P-, premium, dwa szare tokeny. No super, super nagrody. Zobaczmy, co tutaj. Kozaki. Pakiet żelaza akurat bardzo w cenie. <clears throat> Tak samo żywności, mimo że to są małe i średnie paczki, to nie gardzę. No, tutaj mogło być trochę lepsze. Ok, super, twarde drewno też mi się przyda. Średnia mana oczywiście też jest w cenie. Ok, to chyba najgorsza skrzynka. Duży pakiet żelaza, huragan, super. Hm. No tym razem bez alfy i bez artefaktów czterogwiazdkowych. Ok, duża mana. Małe czerwone kulki najbardziej by mi się przydały. No dobra, coś tam, coś tam dostałem. Korzeń, ok, spoko. Coś tam dostałem. Co my mamy teraz? Mamy turniej Krwawej Jatki. Na Krwawej Jatce najlepsze klasy, które mogą grać, to są druidzi. Z tego względu, że, że mogą robić sobie miniony, które prze-, Wam gwarantują przeżywalność. Najgorszymi klasami, jakie mogą być na Krwawej Jatce, są wojownicy, bo oni totalnie nic nie zyskują, wręcz tracą, bo nie możemy się ani uzdrowić, ani wskrzesić. To jest na razie taka moja robocza drużyna, jest bardzo słaba. Wydaje mi się, że nie będę się tutaj bronił. Muszę coś tutaj po, jeszcze po, pomyśleć.
E, I co, jakie karty w ogóle są fajne na, na krwawą jatkę? Na krwawą jatkę są fajne karty, które mają w sobie kontratak. Myślę, że jakbym miał zrobionego tego Cypriana, to, to mógłbym go gdzieś tutaj wsadzić. Jest, jest druidem i, i ma bardzo fajnego speca, więc, e, więc, więc myślę, że, że kto ma tego Cypriana, to może sobie dla niego miejsce znaleźć. Oczywiście fajnymi kartami są takie, które wyciszają generację many, yy, które nas, które narzucają jakieś negatywne statusy, czyli na przykład Proteusz jest spoko, bo, bo <clears throat> wrogowie nie mogą regenerować many, a do tego truje, tylko że wiadomo, jest to stara karta i trochę odbiega statystykami. I to w sumie wszystko, jeśli chodzi o, o fioletowe karty. Takie, które najbardziej polecam, to jest właśnie ten Sherkhai, Proteusz i, i, i Cyprian. Yy, jeśli chodzi o żółte, no to już jest trochę więcej fajnych, ciekawych wyborów, bo możecie sobie wziąć Liksiu, nawet możecie tych Liksiu sobie kilka powsadzać, jeśli macie. Na pewno fajnym wyborem jest też Kiwek, ale no niekoniecznie do połączenia z Liksiu. Mm, tylko że Kiwek jest wojownikiem, więc jakby no na pewno się nie odrodzi, więc myślę, że będą puszczali w niego kaskady, żeby, żeby po prostu go zabić. Oczywiście fajnymi kartami są takie, które oślepiają. Hutao co prawda jest wolną kartą, więc nie za bardzo go polecam, ale, ale <clears throat> karty, które dają minus do precyzji, są na pewno super opcją na, na krwawą jatkę. Ale taką najlepszą kartą, którą myślę, że mm, powinna się znaleźć w drużynie obronnej, jeśli ktoś ma zrobioną, no to na pewno jest to Mieliki. Ta pani w kostiumie lub, lub bez. Yy, lepsza na ten tryb mi się wydaje, że jest bez kostiumu, przez to, że właśnie jest tym druidem. Jeśli ktoś nie weźmie sobie jakiegoś zabijacza minionów albo Kwasira, żeby blokować te miniony, no to może mieć duży problem. No i tak jak mówię, karty, które obniżają atak, są też na, pe- na pewno mocno w cenie, tylko że wiadomo, im szybsza obrona, tym dla Was lepiej. Starajcie się powsadzać szybkie bądź średnie karty do swojej obrony. Myślę, że Mieliki i Cyprian by musiały się znaleźć w każdym defie, do tego Liksiu. No i zostanie Wam tak naprawdę jeszcze usytuowanie jakichś czerwonych kart. No i tutaj macie takie wybory na przykład jak, jak Ferrand, jak Mak. <clears throat> Tylko że wiadomo, teraz jest mnóstwo kart, które dispelują z klocka, więc już te jakby nakładanie tych podbić nie jest tak do końca efektywne, ale wiadomo, mamy krwawą jatkę, więc i tak musimy wpierw otrzymać obrażenia, których nie jesteśmy w stanie wyleczyć, a dopiero później ściągniemy bądź nie ten status, więc, więc myślę, że, że miejsce dla Ferranta bądź Maka powinno się e, znaleźć.
Do tego fajną, naprawdę fajną kartą jest na ten tryb ten gościu. Jeśli ktoś ma go zrobionego, to powinien sobie znaleźć dla niego miejsce. Może nie ma zbyt rewelacyjnej klasy, ale z Mieliki funkcjonuje bardzo dobrze. Bo jeśli są wyzywani pomocnicy, to on sobie dostaje ekstra, ekstra manę i no zdrowia nie dostaje, bo, bo zdrowia na krwawej jatce nie może dostać, ale dostaje manę, przez to często się zdarza, że on ze średniej many staje się szybką kartą. Mimo że jest snajperem, to, to bardzo fajną ma drugą i trzecią umiejętność, czyli przywołuje wszystkim sojusznikom miniony ognia, które, które właśnie palą przez trzy tury, więc na krwawej jatce to jest mega fajna postać, więc myślę, że taka obrona, która, która powinna się sprawdzić. Gdybym mógł mieć teraz wszystkie zrobione karty, to by wyglądała w następujący sposób, że miałbym, wydaje mi się, Mieliki na środku, bez kostiumu, czyli, czyli tak. Obok bym miał tego Cypriana. Do tego bym wsadził sobie gdzieś tutaj Liksiu jako dezaktywator. Tutaj bym dorzucił sobie Ferranta. <clears throat> I ostatnią kartą byłby właśnie ten Zuju. I myślę, że taki def powinien się naprawdę dobrze bronić. Niestety z tych wszystkich kart mam zrobioną jedną i pół. Ferrant też jest druidem, więc, więc też bardzo spoko na ten tryb. Eee, nawet jakbym mu dał talenty i go wsadził na ten, na ten tryb, to, to byłby problem, bo no nie mogę go... A nie, w sumie mógłbym go przełamać, ale zbieram kulki dla, dla Hathor, więc no nie mogę go przełamać. To jest moja propozycja na turniej. Jeśli macie wszystkie te karty zrobione, polecam serdecznie spróbować i, i myślę, że to się sprawdzi. Trzech druidów na środku, zawaleni minionami, do tego Zuju i, i dezaktywator, który wycisza. To jest według mnie mocny def. Trzymajcie się, powodzenia na jutrzejszym turnieju. Do następnego. No i mamy nagrody za jeden procent za miejsce sto piętnaste. Jeden oddział epicki, zresetuj symbol. No i cztery świetne kulki, które żadna z tych kulek mi się do niczego nie przyda. No i kozaki, smocza kość, także wy, nagrody bardzo, bardzo średnie, ale co zrobić? Za moment propozycja obrony na poniedziałek.